Wszak ekologia to tematy bardzo bliskie młodym ludziom, nam również. I myślę, że każdy projekt w tej dziedzinie, który będzie poszerzał horyzonty wiedzy, horyzonty myślenia, horyzonty tak naprawdę dobrodziejstwa tego postępu technologicznego, który mamy, bez którego ani rusz dalej również w zakresie ochrony tego, co dla nas najważniejsze, a więc wszystkich zasobów, tym, czym człowiek żyje, tak, czyli wody, powietrza i związanych wszystkich pokrewnych dziedzin życia. Dlatego uważam, że młodzież będąca i stanowiąca o naszej przyszłości wspólnie, dobrze wyedukowana, a później edukująca nas, dorosłych, będzie tym, co dla nas i dla przyszłych pokoleń jest najistotniejsze. Po tym spotkaniu, tak na krótko też, że tak powiem, pan major tutaj, który jest obecny, myślę, będziemy mieli też kolejną ofertę edukacyjną, myślę też ciekawą. To wszystko będzie stanowić o tym, że nasza młodzież, opuszczając mury swojej alma mater, po czterech latach będzie zorientowana na wszystkie kierunki. Mało tego, wychodząc stąd będzie wiedziała tak naprawdę, co w życiu chce robić. Albo też jest taka możliwość, że obecność w tej szkole będzie doprecyzować już wybrane jej kierunki spełnienia marzeń zawodowych.
Zastanawiało się naprawdę nasze grono, w jakim kierunku pójść. Czy te rozwiązania, które mają unowocześnić tą ofertę edukacyjną, jak gdyby dać taki kolejny impuls do tej oferty edukacyjnej, będą od początku do końca w pełni do zrealizowania. Jak widać, przynajmniej po tym, co tutaj sobie tak obserwowałem, siedząc w pierwszej ławie szkolnej, wydaje mi się, że taka oferta naprawdę jest bardzo bogata, bo chcę powiedzieć, drodzy Państwo, że to, z czym tak naprawdę dzisiaj mamy do czynienia, to jest wszystko, wszystko, co związane jest z ekologią. Wiemy, że młodzi ludzie bardzo daleko i szeroko spoglądają na naszą przyszłość energetyczną w kontekście tego, w jakich warunkach środowiskowych będą żyli. I myślę, że to jest ten jak gdyby ponadwymiarowy element tego dzisiejszego spotkania i również tej pracowni, żeby popatrzeć na przyszłość waszą, bo wy macie jeszcze przed sobą bardzo wiele lat, w kontekście między innymi czystego powietrza, ale też i tego, z jakiej energii będziemy mogli korzystać. I przyglądając się tutaj takiemu samochodzikowi, pomyślałem sobie, że oferta samochodów, które będą jeździły na wodę, być może nie jest wcale tak odległa. I myślę, że warto życzyć przede wszystkim Wam, abyście doczekali takiego momentu, gdzie paliwa kopalne, węglowodory staną się elementem, który będzie można zastąpić czymś, co z punktu widzenia ekonomiki, ale też i ochrony środowiska, no i oczywiście gospodarki, będzie tym elementem, który będzie kreował tą naszą rzeczywistość. Bardzo dziękuję.